Cześć, witajcie na kanale Analiza Polityczna. Dzisiaj zabieram Was na wschód, by w krótkim filmie, co prawda, ale poruszyć temat tak naprawdę po raz pierwszy na kanale. Dopiero dzisiaj się tak naprawdę zorientowałem, że cały czas rozmawiamy o wojnie na Ukrainie, o walkach, poruszamy tematy rosyjskie. Nieraz staram się Wam przybliżać właśnie te tematy wschodnie, byśmy tutaj wszyscy razem mieli szerszy obraz tego, co się dzieje. Ale przecież większość z Was słyszała skróty na pewno typu D N R, L N R. Właśnie D N R, czyli Doniecka Narodna Republika, czy po prostu Doniecka Republika Ludowa, jak to u nas się tłumaczy. I właściwie co my wiemy o tych tworach, zwłaszcza właśnie o Donieckiej tutaj Republice? No tak naprawdę niewiele. U nas w naszych mediach są bardzo rzadko poruszane te tematy, a i sam się właśnie zorientowałem, że na moim kanale nie ma o tym po prostu za dużo wzmianek. Zamierzam to poprawić, dlatego że no to jest jakby fundament tego wszystkiego, o czym rozmawiamy, mówiąc o konflikcie na Ukrainie. Podziękowania za wspieranie kanału dla Andrzej Wicher w programie Patronite oraz dla wspierających przez YouTube, w szczególności dla Marcin Lover, analityk kanału. A jeżeli Ty chcesz wesprzeć moją pracę, link znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękuję. No bo przecież po wydarzeniach z roku dwa tysiące czternastego piętnastego przez wiele lat tak naprawdę między Ukrainą a Federacją Rosyjską miały być dwa państwa właściwie niezależne, czyli Ługańska Narodna Republika i Doniecka Narodna Republika. I owszem, te państwa nie były uznawane tak naprawdę przez nikogo poza <laughs> sobą nawzajem, ale to jakby nie zmienia faktu, że były to de facto tak naprawdę niezależne byty państwowe, mające własne władze, mające własny jakby cały system funkcjonowania państwa. Później, po lutym dwudziestego drugiego roku nastąpiło wiele zmian. One już wcześniej, to prawda, następowały. One właśnie były jednym z powodów tego, co wcześniej się działo, czyli że te państwa zostały uznane przez Rosję. Z czasem w ogóle też umożliwiono jakby obywatelstwo nadania tym ludziom. Wszystko oczywiście się zmieniło wraz z wybuchem wojny już takiej otwartej w roku dwudziestym drugim. Tak naprawdę de facto teraz to są części Rosji, obywatele tych wcześniej, takich jak właśnie Donieckiej Republiki Ludowej, państw dostali jednocześnie też obywatelstwo rosyjskie. To się wszystko, wszystko zmieniło. I u nas to ten temat oczywiście był tak trochę po macoszemu traktowany, no nikt nie traktował tych państw na poważnie, a to jest niesłuszne, bo takie rzeczy uważam, że powinno się traktować z należnym troszkę szacunkiem. Bo to tak samo można by powiedzieć, jakby przed laty ktoś nie uznawał naszego kraju, tak? No gdzieś tam jakaś Polska leżąca między Imperium Rosyjskim a Cesarstwem Niemieckim i co ci Polacy w ogóle chcą, jakaś taka mała Polska chce i tak dalej. Wiecie, no to tak różnie można traktować, różnie można do tego podchodzić. Wszystko zależy od punktu widzenia, od punktu siedzenia. Yy, oczywiście tutaj jest troszeczkę inaczej, to nie jest żaden naród, nie było czegoś takiego jak naród doniecki czy ługański. To byli tak naprawdę Rosjanie, którzy uważali, że chcieli się wyzwolić spod panowania ukraińskiego.
Bardzo wielu ludzi w czasie po roku dwa tysiące piętnastym do roku dwudziestego drugiego wyjechało z tych terenów. Także nawet ciężko było określić i nadal jest ciężko powiedzieć, ile ludzi tak naprawdę mieszka na tych terenach. No bo oficjalnie to moglibyśmy spojrzeć do jakichś, wiecie, e, nawet sobie wejść na, e, nie wiem, na Wikipedię i zobaczyć, że na przykład Donieck jako miasto liczył dziewięćset tysięcy mieszkańców, prawda, Ługańsk to znaczy mniej więcej mniejsza miejscowość Mariupol, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Mniej więcej szacowało się, że dużo bardziej zresztą ludna była Doniecka Republika Ludowa, bo tam około, prawdopodobnie mogło mieszkać około czterech milionów ludności kontra około półtora miliona ludności w Ługańskiej Republice Ludowej. Obecnie te dwa rejony tak naprawdę no, znacząco zwiększyły swój stan posiadania wobec tego, co miały na początku. I one się opierają w tej chwili na podziałach terytorialnych, no, jakie istniały na Ukrainie. I praktycznie cały obwód ługański jest częścią już Rosji, no on został praktycznie prawie, prawie tam poza tym łukiem sybierskim jest tutaj pod kontrolą rosyjską. Natomiast no, z Donieckiem zupełnie jest inaczej. Spora część tutaj, jak widzimy, dalej jest pod kontrolą ukraińską, łącznie z bardzo ważnymi, dużymi miastami, takimi jak Kramatorsk i Słowiańsk. Natomiast te, te dwa państewka, można tak to powiedzieć, one nadal de facto trochę funkcjonują. Dlatego, że o ile tu mamy obwód zaporowski i obwód chersoński, obwód chersoński, natomiast dalej pozostałe nazwy Ługańska Republika Ludowa i Doniecka Republika Ludowa ze swoimi jakby władzami i właśnie w Doniecku, no z racji, mówię, większej ludności, przemysłu i tak dalej, no to znacznie większą siłą dysponowała właśnie Doniecka Republika Ludowa i też jej, można powiedzieć, szef właśnie Denis Paszulin, no jest człowiekiem bardziej rozpoznawalnym, medialnym, troszkę też tak tutaj, no i bardziej przebojowym. No i tutaj w ogóle pretekstem do tego, żeby poruszyć ten temat, nie było właśnie spotkanie, jakie odbył Paszulin z Władimirem Putinem pod koniec lipca. Troszkę nadrabiam teraz, wiecie, w sierpniu będę się starał nadrabiać pewne tematy. Natomiast chcę, żeby tym materiałem zwrócić wam uwagę, że właśnie, że no przede wszystkim tam są jednak jakieś terytoria, które no też muszą żyć. Tam żyją ludzie, tam mieszkają ludzie, tam pracują, chodzą do kościoła, do pracy, do szkoły, jeżdżą na wakacje. I takie nasze wyobrażenie czasem jest zupełnie inne. Znaczy w ogóle już nie mówię o wyobrażeniu, które jest prezentowane oczywiście w mediach, tak? O ile oglądacie jeszcze jakieś telewizję czy coś takiego, jakby tam w ogóle, nie wiem, albo nic nie było, albo jakieś dziwne stwory mieszkały. Ja mam takie czasem wrażenie, jak tak sobie czasem z ciekawości wezmę, wejdę, poczytam na jakichś takich głównych portalach informacje albo właśnie w telewizji. No i e, po prostu no, ociemnianie narodu trwa.
A to tak nie jest. Po prostu mówię, tam mieszkają, słuchajcie, normalni ludzie, którzy po prostu mają swoje normalne problemy i należy też zwrócić na to uwagę, ale to ma też duży związek z tym, co się dzieje w tym samym konflikcie. Dlatego, że oczywiście ten temat jest dużo głębszy i myślę, że będzie warto go poruszyć. Jeżeli chcecie więcej informacji, więcej filmów też, na przykład z Donieckiej Republiki Ludowej, no to napiszcie w komentarzach, jeżeli ten temat będzie Was po prostu interesował. Dlaczego uważam, że warto się tym zainteresować? No bo to wszystko to jest też element wojny. To, jak żyje się na przykład w Donieckiej Republice Ludowej, ma duże znaczenie też dla całości tego konfliktu, który się dzieje między Rosją i Ukrainą. Bo ludzie, którzy żyjąc na przykład w Donieckiej Republice Ludowej, to jeżeli im będzie się żyło dobrze, to oni nie będą chcieli na przykład powrotu do Ukrainy, nawet jeżeli nie są etnicznymi Rosjanami, choć akurat rzeczywiście w Doniecku bardzo dużo Rosjan rzeczywiście było etnicznych, czy są też powiedzmy Ukraińcami rosyjskojęzycznymi, czy w ogóle nawet nie do końca się utożsamiają, czy są Rosjanami, czy Ukraińcami, ale są na przykład rzeczywiście ludnością rosyjskojęzyczną i się zastanawiają, prawda, no czy może lepiej było na tej Ukrainie, czy lepiej było na Rosji, no to wszystko ma znaczenie, to wszystko jest ważne, słuchajcie. I jeden z takich powodów, żeby jakby usprawiedliwić to, co mówię, jest na przykład to, że Ukraina dalej próbuje aktywnie działać wywiadem na tych rejonach, po to, żeby przy pomocy swoich współpracowników, e, na przykład ostatnio informowałem Was na rejonie zaporowskim, ale tak samo dalej się dzieje na D N R czy L N R, żeby na przykład w ten sposób służby wywiadowcze Ukrainy próbują rozpoznawać ruchy wojsk, przemieszczanie, koncentrację, magazyny, składy i tak dalej, żeby móc je atakować przy pomocy na przykład rakiet, czy też dronów. I żeby móc działać w ten sposób, muszą mieć, no wiecie, ten taki po prostu tkankę, która dalej chciałaby po prostu z tą Ukrainą współpracować. I to czasami mogą być tacy, wiecie, Ukraińcy, Ukraińcy, jeżeli jeszcze tacy tam, tam zostali, tacy, wiecie, azowcy. Ale myślę, że tych tam praktycznie już za bardzo nie ma. Natomiast część może być takich ludzi, nazwijmy to, nazwałbym to niepewnych. Część to mogą być ludzie, którzy są po prostu gdzieś tam rozdwojeni, nie za bardzo zainteresowani, ale może rzeczywiście by mogli stwierdzić, że a może za tej Ukrainy nam się żyło lepiej. Szczerze mówiąc, to wątpię. No ale, ale wiecie, no, no różnie to bywa, tak? Różnie to bywa. I to wszystko, poziom życia, oczywiście, no tu mamy wojnę, tak? Zwłaszcza w tych rejonach przygranicznych, to od, od, odepchnięcie tego frontu od Doniecka, no znacząco poprawiło sytuację, prawda, w Doniecku samym. No to wszystko ma jednak e, jakiś sens. E, Jeżeli by było na przykład sytuacja bardzo zła, jeżeli sytuacja życia byłaby zła, jeżeli byłyby, do tego by doszły oprócz poziomu życia represje, problemy z zaopatrzeniem, to łatwiej byłoby na przykład działać grupom partyzanckim ukraińskim, które były tam, zostały tam, takie grupy działały jeszcze w roku no, dwa tysiące dwudziestym drugim bardzo dobrze, pamiętacie, i w dwa tysiące trzecim, dwa tysiące dwudziestym trzecim Prezentowałem między innymi materiał na kanale na temat rosyjskich kolei wojskowych i pociągów pancernych, jak to się mówi, przyjmuję tak, no, wojskowych rosyjskich. I tam właśnie jeden z podstawowych zasad, powodów wdrożenia tych pociągów były ataki jednak partyzanckie na linie kolejowe rosyjskie. Właśnie na tych terenach zajętych. I to jest jakby znowu odwołanie do historii wam zrobię, takie klasyczne odwołanie tego, dlaczego na przykład na terenach wschodnich Polski po roku czterdziestym piątym tak ciężko było przez długi czas uporać się z ukraińskim ruchem, e, prawda, partyzanckim, nacjonalistycznym, jakbyśmy to nie nazywali. To już tam mieszało to o, o nazwę, jakie to konkretne były formacje, bo to czasem to było takie, wiecie, luźne. Dlatego, że mieli oni oparcie w ludności, ci partyzanci ukraińscy w ludności, która tam zamieszkiwała. No dlatego tą ludność została tam wysiedlona. No i tak samo było. No, jeżeli działała partyzancka w czasie drugiej wojny światowej A K, e, czy G L, a lub potem A L lub bataliony chłopskie, to bez oparcia w ludności zamieszkałej na tych terenach ruch partyzancki nie ma prawa działać. I ta ludność musi chcieć z nim współpracować. To wszystko są oczywiście, wiecie, takie detale, które czasem gdzieś tam przeoczamy, ale to wszystko ma znaczenie. To wszystko ma znaczenie. Natomiast jeżeli nie ma tego poczucia, że chciałbym, żeby znowu wrócić do Ukrainy, żyje mi się dobrze, widzę, że lepiej się żyje, widzę, że na przykład moje miasto, moja wieś się po prostu gdzieś tam rozwija, no to ta ludność, mówię, chodzi mi o tą ludność nie taką stricte, pro, taką stricte prorosyjską, tylko tą ludność taka, która tam mi się wydaje taka, jakby to nazwał, o, rosyjskojęzyczna, która gdzieś by mogła być taka, taka ludnością niezdecydowaną w pewnym obszarze. Na pewno tak, taka była, wiecie, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, jeszcze dwa tysiące dwudziestym trzecim. Natomiast teraz coraz bardziej ta ludność musi się zdecydować i te wszystkie działania, Rosja pompuje tam pieniądze, na przykład w odbudowę Mariupolu wbudowano bardzo dużo pieniędzy po to, żeby właśnie sprawić, że ludzie chcą, żeby to zostało fragmentem Federacji Rosyjskiej. I teraz chciałem wam zaprezentować właśnie spotkanie między Denisem Puszylinem, szefem D R L-u, a Władimirem Władimirowiczem Putinem. To spotkanie miało miejsce pod koniec lipca, było tak zwanym spotkaniem roboczym. Władimir Putin: Denisu Władimirowiczu, ty i ja jesteśmy w stałym kontakcie, ale mimo to zawsze jest wiele pytań. Proszę, zaczynaj. Puszylin: drogi Władimirzu Władimirowiczu, rzeczywiście istnieje możliwość ciągłego omawiania kwestii bezpieczeństwa, ale nadal chciałbym zatrzymać się nad kwestiami rozwoju społeczno-gospodarczego, ponieważ kluczowym zadaniem z państwa strony jest podniesienie standardu życia naszych obywateli do dwa tysiące trzydziestego roku do średniej rosyjskiej. No tutaj warto by zaznaczyć, ktoś mógłby się śmiać, a średnia rosyjska jest do czego dążyć. No to zależy jak patrzeć, bo oczywiście ta średnia to jest bardzo, bardzo różna. Natomiast fakt jest też taki, że te państewka donieckie i ługańskie no przez wiele lat tak naprawdę izolacji bardzo, bardzo niestety podupadły. Miały dużo problemów gospodarczych i bez pomocy rosyjskiej nie poradziłyby sobie. Kontynuował Puszylin. Procesy integracyjne trwają i są już pewne osiągnięcia, a wpływy do budżetu, zarówno podatkowe, jak i niepodatkowe, cały czas rosną. O ile w zeszłym roku do budżetu trafiło pięćdziesiąt cztery miliardy rubli, a to było dwukrotnie więcej niż planowaliśmy na początku roku, to dziś możemy powiedzieć, że w pierwszym półroczu do budżetu trafiło prawie trzydzieści trzy miliardy. Daje to zatem podstawy, by oczekiwać, że do końca roku osiągniemy dochody w wysokości siedemdziesięciu miliardów rubli, czyli trzydzieści procent więcej niż w ubiegłym roku. Władimir Putin. Przyzwoity, dobry wzrost, trzydzieści procent. Puszylin. W związku z tym oczywiście odnotowujemy również wzrost przeciętnego wynagrodzenia w naszych organizacjach. W pierwszych czterech miesiącach tego roku, w porównaniu do analogicznego okresu ubiegłego roku, odnotowaliśmy wzrost przeciętnego wynagrodzenia o prawie czterdzieści procent. W tej chwili średnie wynagrodzenie w D N R wynosi czterdzieści dziewięć tysięcy sześćset rubli. Planujemy, by do końca roku ta średnia pensja wzrosła do wysokości pięćdziesięciu czterech tysięcy stu rubli. E, tutaj moja uwaga, pięćdziesiąt tysięcy rubli to by było mniej więcej w tej chwili, to jest około dwa tysiące trzysta złotych na sierpień roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dalej kontynuował Denis Puszylin. Koncentrujemy się także na poprawie naszych wyników i rozwoju naszej branży. To wciąż niewykorzystany potencjał. Teraz można powiedzieć, że od początku roku uruchomiono już cztery przedsiębiorstwa przemysłowe. Do końca roku planujemy uruchomić piętnaście kolejnych przedsiębiorstw, które do tej pory pozostawały nieaktywne. Przyciągamy także inwestorów do kopalń. E, powiem Wam, Władimirze Władimirowiczu, że jest już pozytywny wynik. Sytuacja z naszą branżą węglową jest trudna, jednak widzimy pewne perspektywy poprawy. Jeśli inwestorzy będą świadomi i będzie kontrola państwa, to nastąpi modernizacja sprzętu, co pociągnie za sobą wzrost wydajności i bezpieczeństwa górników. Całkiem niedawno w naszej flagowej kopalni, kopalnia Komsomolec Donbasa, właśnie świętowano wydobycie już stumilionowej tony węgla. To bardzo dobry wskaźnik. Dojście do tego wyniku zajęło dużo czasu, ale po prostu się udało. Powiem szczerze, górnicy są optymistami.
Jeśli chodzi o budowę, to jest teraz powiedzmy budownictwo, to jest teraz powiedzmy to lokomotywa w rozwoju naszej gospodarki. Obiektywnie, bo prace budowlane są bardzo poważne. Mieliśmy okazję szerzej mówiąc tę kwestię podczas naszych ostatnich spotkań, ale co jest najważniejsze, w dalszym ciągu skupiamy się na budowie mieszkań komercyjnych ze środków pozabudżetowych. W związku z tym twoja decyzja, tu zwraca się do Putina, o dwuprocentowym preferencyjnym kredycie hipotecznym przynosi rezultaty. Powiem, że inwestorzy weszli nawet do Mariupola, co prawda z ostrożnością, na początku się obawiali, ale są już pierwsze efekty. Pierwsze trzy domy zostały już oddane do użytku. Do końca roku planowanych jest piętnaście kolejnych. Już panuje pośpiech i konkurencja o lokalizację w Doniecku, Miakiejewie i Janakiewie. Musimy wybierać, patrzeć i porównywać projekty, kontynuował Puszylin. To po prostu krzyżuje się z twoją decyzją dotyczącą planowania terytorium. Oznacza to, że mamy już dziewięć gotowych planów generalnych dla obszarów miejskich, trzy kolejne plany są w przygotowaniu. A regionalni szefowie bardzo poważnie tutaj w tym wszystkim nam pomagają. Tutaj zapewne chodzi o współpracę między właśnie D N R czy L N R, a innymi obwodami rosyjskimi. I dalej kontynuował Puszylin, raportując Putinowi. Ale ważne jest także to, że staramy się powiązać nasze plany nie tylko w obrębie Donieckiej Republiki Ludowej, ale także z sąsiadami, z Ługańskim, Zaporoskim i Chersońskim. Wtedy będziemy mogli lepiej rozdzielać środki i efektywniej. I oczywiście bardzo poważnie zwracamy uwagę na obszar wodny Azowa. Dziękuję bardzo. pierwszego czerwca wydali pan polecenie o przyjęcie do pierwszego września strategii rozwoju obszaru wodnego Morza Azowskiego do roku dwa tysiące czterdziestego. Bierzemy z tym bardzo poważne plany. Powiedzmy, że nie jest to dla nas bardzo typowy kierunek jak na region przemysłowy, ale mimo to widzimy, że rekreacyjny komponent Morza Azowskiego, wewnętrznego Morza Rosyjskiego jest niedoceniany. Oczywiście będziemy rozwijać także sektor turystyczny. Widzimy, co można pokazać, co można zrobić z tym najbardziej wyjątkowym morzem. I biorąc pod uwagę plany określone w strategii z zakładami innymi, tutaj na przykład też szpitalami, rzeczywiście wówczas zostanie wdrożone humanitarne, normalne podejście do naszych zasobów, jak określono to w strategii zgodnie z Twoimi instrukcjami, Władimirze Władimirowiczu. Oczywiście widzimy, co zrobili w okresie sowieckim, ile było na przykład obozów pionierskich, ile robiono tego typu rzeczy i to wszystko zostało zmarnowane. A teraz możemy to wszystko odwrócić, ale tylko w prawdziwych, nowoczesnych oczywiście trajektoriach.
I oczywiście planujemy także rozwój rybołówstwa. Morze Azowskie ma bardzo tutaj poważny potencjał pod tym względem. Ogólnie, Władimirze Władimirowiczu, identyfikujemy teraz punkty wzrostu w każdej miejscowości. Dziękuję bardzo za wsparcie, czujemy to i oczywiście pomaga cała Rosja. No ale o czym tu rozmawiać? Donbas was nie zawiedzie. Dobrze. Denisu Władimirowiczu, są pewne tematy, pewne problemy, mówi Putin, które wymagają naszej szczególnej uwagi. To są mieszkania tak zwane awaryjne. Wspomniałem już o mieszkalnictwie. Niestety ponad dwadzieścia siedem procent zasobów mieszkaniowych w Republice to mieszkania awaryjne. Wiąże się to oczywiście z działaniami wojennymi, a po prostu z tym, że przez wiele lat, dziesięcioleci, być może w poprzednich czasach, tutaj zapewne ma czas panowania Ukrainy Władimir Putin na, na myśli, nie zwracano na to należytej uwagi. To jest pierwszy temat. A po drugie oczywiście, no nie możesz o tym sam decydować, to jest zaopatrzenie w wodę. Proszę o zwrócenie uwagi na te tematy i zawsze zwracanie uwagi rządu Federacji Rosyjskiej. Proszę także o zwrócenie na to szczególnej uwagi w kontaktach z władzami federalnymi twojej. Tak jest, można powiedzieć, na to odpowiedział Denis Puszylin, a Władimir powiedział dobrze. No tak, troszkę to jest, można powiedzieć, prześmiewczy raport, ale rzeczywiście Denis Puszylin no, jest szefem Donieckiej Republiki Ludowej, tylko dzięki poparciu oczywiście ze strony Władimira Putina i zrobił wszystko, by nim być i jest człowiekiem, uważam, absolutnie oddanym Władimirowi Putinowi, dlatego że dzięki niemu zachował to, to swoje stanowisko, bo na przykład w Ługańsku to sytuacja była troszkę inna, ma powiem, także w Chersońskim, ale tam już chodziło zupełnie co innego. Natomiast na co warto zwrócić uwagę, czyli są plany, po pierwsze tego, żeby rzeczywiście tutaj obszar Doniecka się rozwijał, czyli władze chcą to rozwijać, chcą przywracać przemysł, który przez wiele lat podupadł. On już podupadał w czasach ukraińskiej, tutaj jakby włości, później po roku czternastym, piętnastym rzeczywiście ta izolacja, problemy, niedostatki finansowe, embarga, no to wszystko powodowało zerwanie jakichś kontaktów biznesowych, że rzeczywiście ten przemysł zaczął bardzo, bardzo upadać. Natomiast tam jest duży potencjał, jest duży potencjał wydobywczy. Widać, że tutaj zagłębie właśnie węglowe ma tutaj priorytet. No i chcą oczywiście wykorzystywać Morze Azowskie, no to jest jakby rzecz jasna. Natomiast właśnie ja bym zwrócił na to uwagę też, że dążenia do poprawy tutaj bytu, dążenia do poprawy płac, jest to oczywiście wszystko, no, tak zwana średnia, plus pewnie to jest w ogóle brutto i tak dalej. No natomiast no, musimy na to brać uwagę, że to jest, to jest wszystko bardzo ważne, że jakby toczenie też wojny i to, co się dzieje na Ukrainie, nie dzieje się tylko w walkach. Wiem, że niektórzy z was mówią, czy piszecie, że za dużo ględzę, albo że na przykład niektórzy piszą, że chcieliby tylko raport. Słuchajcie, ale wojna to nie jest tylko walna w okopach. To jest ważne. Natomiast no, to wszystko się ze sobą ciągnie. To, co wam wcześniej powiedziałem, to jest też to, co wszystko, co dzieje się na tyłach.
To wszystko za sobą niesie konsekwencje. Poza tym, co jest ważne, Ukraina absolutnie, to tylko propagandowo mówiła, że tutaj chce odzyskać te tereny. Uważam, że ukraińskie władze wiedziały, że po pierwsze terenów nie uzyskają, w ogóle, w ogóle nie chciały ich odzyskać. Tak jak, że ukraińskie władze, jeżeli chciałyby odzyskać Donieck, to by go na przykład, jak wszyscy wiecie, nie ostrzeliwały i nie bombardowały, bo czy chcielibyście wrócić pod rządy państwa, które do was strzela? No, ja chyba niekoniecznie. Dobrze, słuchajcie, to jest taki filmik, mówię, taki filmik, którym pierwszy raz poruszam ten temat, natomiast uważam, że to jest troszkę na przykład fascynujący temat i temat bardzo ważny z punktu widzenia tego konfliktu, dlatego nie można go zaniedbywać, bo to ma duże przełożenie także do tego, co się dzieje na froncie. Naprawdę. Wiele decyzji, na przykład to, jakie wojska tam zresztą dalej wojują, bo dalej wojska są zarówno i ługańskiej, i donieckiej, chociaż nie ma już armii tych wojsk, to są porobione korpusy armijne z tych armii tych republik, to dalej one funkcjonują i dalej widać flagę na przykład właśnie D N R. Ona przypomina flagę rosyjską, tylko że zamiast białego jest czarny pasek. Dobrze, to tyle. Dziękuję Wam za wysłuchanie i do zobaczenia jutro w raporcie. Cześć!